W Stawiskach koło Kościerzyny odbył się siódmy Wielki Piknik Integracyjny Gwiazdy Dzieciom. Popularni artyści grali na rzecz podopiecznych Stowarzyszenia Oliwskie Słoneczko.
Stan Borys, Robert Rozmus, finaliści Must Be The Music i programu X Factor przyjechali do Stawisk koło Kościerzyny, by pomóc dzieciom niepełnosprawnym. Wielki piknik integracyjny pod nazwą Gwiazdy Dzieciom to inicjatywa Stowarzyszenia Oliwskie Słoneczko. Impreza zorganizowana została po raz siódmy, po raz drugi w Stawiskach. Wcześniej Wielki Piknik Integracyjny odbywał się między innymi w Gdańsku, Garczynie i Kościerzynie.
To znaczy powrót do Stawisk dlatego, że e, między innymi zjeżdżają się tutaj grupy osób niepełnosprawnych z całej Polski. I to dla nich i organizowane są te pikniki, no i dla mieszkańców oczywiście Kościerzyny, ale zjeżdżają się tutaj e, środowiskowe domy pomocy społecznej, e, zjeżdżają się e, organizacje związane z osobami sprawnymi i niepełnosprawnymi, zjeżdżają się e, osoby, które są związane, którym zależy przede wszystkim na wielkiej integracji, no i zjeżdżają się również tutaj gwiazdy, którym nie jest obca integracja i które są związane również z Oliwskim Słoneczkiem od wielu, wielu lat.
Stawiska gwiazdy w przeciwieństwie do pogody nie zawiodły. Byli finaliści popularnego show X Factor, programu Must Be The Music i inni popularni artyści. Wszyscy zachwalali organizację imprezy i duże zaangażowanie jego głównego organizatora, prezesa Stowarzyszenia Oliwskie Słoneczko.
Zostałem zaproszony przez pana Roberta Zaborskiego, który reprezentuje Oliwskie Słoneczko, stowarzyszenie. Eee, nie, wa- nie wahając się ani chwili, zgodziłem się na ten występ, ponieważ e, rzadko mam okazję występować na koncertach charytatywnych, a jest to bardzo szlachetny cel, ponieważ e, występujemy dla dzieci niepełnosprawnych, dla zwykłych dzieci. Więc e, tym bardziej miło jest mi wystąpić, kiedy swoją muzyką, nie dość, że mogę sprawić komuś radość, to jeszcze mogę komuś pomóc.
Ja tak chciałem pomagać, wszyscy reklamo, reklamować. Mam nadzieję, mam dużo koncertów.
Wielki Piknik Integracyjny to nie tylko występ gwiazd, ale przede wszystkim pomoc osobom potrzebującym. W tym roku z owoców imprezy oprócz podopiecznych Stowarzyszenia Oliwskie Słoneczko mają szansę skorzystać też dzieci z Afryki.
Oprócz e, zbierania funduszy na e, wypoczynek letni dzieci i młodzieży, promujemy adopcję na odległość, e, adopcję dzieci z Afryki. Promujemy pomoc dzieciom w Afryce, w Kenii i tutaj dlatego są i misjonarze z Kenii, którzy już opowiadali na scenie i jeszcze będą opowiadać o swoich przygodach w Afryce. Stoiska związane właśnie z tym ruchem, ruchem Światło Życie, a więc nastawienie teraz na, na Afrykę.
Wielki Piknik Integracyjny Gwiazdy Dzieciom został zorganizowany po raz siódmy. W przyszłym roku impreza ma się odbyć poza terenem powiatu kościerskiego.